Witam, mam przyjemność zaprezentować Państwu spawarkę ARC 212 marki Weldman. Spawarka ARC 212 wykonana w technologii IGBT jest przeznaczona do spawania metodą MMA i TIG DC Scratch stali węglowych, stopowych, nierdzewnych, kwasoodpornych, odlewów żeliwnych oraz aluminium. Spawarka posiada funkcję Hot Start, gorący start, ARC Force, ciśnienie łuku oraz Anti-Stick, zapobieganie przyklejaniu elektrody. Wyposażenie. Spawarka na wyposażeniu posiada przewód 2-metrowy z uchwytem elektrody 200 A wtyk DX50, przewód 1,6 metra z zaciskiem masy 300 A wtyk DX50, przewód zasilający 2-metrowy z wtyczką 230 V, tarczę spawalniczą, szczotkę z młotkiem do obijania. Dziękuję Państwu za uwagę.
Wejdź na centrumspawalnicze.pl i uzupełnij swoje zapasy.